Dobrze, jesteśmy już teraz live. Mm, Ja dzisiaj już mam drugi wywiad, ale dzisiaj mam e, panią Magdalenę e, Michniak. Chciałabym, żeby pani się na samym początku przedstawiła, z jakiej pani jest firmy.
Dzień dobry, pani redaktor, jest pani dzisiaj od rana w ogniu.
Tak.
Magda Michniak, Telakces kropka com, dyrektor Public Relation. Sieć franczyzowa.
Tak, e, takie pytanie na, na rozgrzewkę na sam początek, żeby się wdrożyć, żeby tutaj pani miała swobodę wypowiedzi na sam początek. Wyczytałam, sprawdziłam na samym początku, działacie od dwa tysiące jedenastego roku i macie już dwieście punktów, tak?
Tak, mamy dwieście punktów, tak, działamy bardzo prężnie, nawet w jednym roku, bodajże dwa tysiące siedemnasty otworzyliśmy sześćdziesiąt blisko punktów, więc to jest bardzo, bardzo dużo. Teraz musimy supportować też wszystko to, co się otworzyło, bo to też bardzo ważna jest sprawa.
To bardzo duże przedsięwzięcie, więc na pewno nasi słuchacze będą chcieli się dowiedzieć, jak, ym, być Państwa partnerem.
Bardzo prosto, po prostu można się do nas zgłosić. Na stronie internetowej w w w kropka telakces kropka com są wszystkie dane kontaktowe, także można porozmawiać z kimś z nas. Z pewnością szef do spraw rozwoju odpowie na każde pytanie. O, chyba się teraz widzimy. Tak, wszystko w porządku?
Wszystko tak?
Jesteśmy chętni, żeby oczywiście odpowiadać na każde pytanie, żeby rozmawiać. Jesteśmy chętni też i otwarci na nowych franczyzobiorców. Oczywiście rynek dyktuje, czy tych franczyzobiorców potrzebujemy dosyć dużo, czy też nie, ale rzeczywiście jesteśmy bardzo, bardzo otwarci na nowych partnerów franczyzowych.
No dobrze, to teraz gdzie się zgłosić, e, albo gdzie poszukujecie swoich przyszłych partnerów biznesowych?
No, teraz już jest taka sytuacja, jesteśmy tak mocni na rynku, że właściwie to sami partnerzy franczyzowi się do nas zgłaszają, za co jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Generalnie osiemdziesiąt procent naszych franczyzobiorców ma więcej niż jeden punkt z nami, więc o czymś to świadczy. Chyba są zadowoleni, a raczej na pewno, dlatego też podejmują kolejne wyzwania z nami, kolejne stepy właśnie z nami. Natomiast też zgłaszają się nowi przedsiębiorcy, tak, jak najbardziej, nowi franczyzobiorcy. Niektórzy z branży, niektórzy też nie, bo doświadczenie też nie jest najważniejsze, ale o tym pewnie później.
No właśnie, to dobrze Pani nakierowała właśnie pytanie, czy żeby, mm, wejść w ten biznes, trzeba mieć doświadczenie albo jakieś specjalne predyspozycje, jakieś wymagania?
Trzeba mieć głowę na karku przede wszystkim, trzeba chcieć, mieć chęci i właściwie nic więcej. Jeżeli chodzi o pieniądze, też nie trzeba się bardzo martwić, jesteśmy elastyczni, gdzieś tam możemy rozkładać pewną część na raty. Natomiast no, musimy widzieć, że ktoś bardzo chce, bo to bardzo, w tym biznesie bardzo dużo zależy od franczyzobiorców. Mieliśmy takie przypadki, gdzie franczyzobiorca mówił: nie, nie daję rady, W ogóle punkt jest, nie jest miarodajny, jeżeli chodzi oczywiście o zyski, po czym jakby nas, nas, następowała zmiana franczyzobiorcy i, i rzeczywiście ten drugi franczyzobiorca dawał radę. Dlatego no, bardzo ważne jest, żeby przypilnować po prostu, przypilnować biznesu. No, właściwie w każdym biznesie tak jest. Trzeba go pilnować. Niektórzy franczyzobiorcy robią tak nawet, że przenoszą się do danego miasta, bo są z innego miasta, przenoszą się do danego miasta i tam rzeczywiście dopilnowują swojego biznesu na miejscu. Tak też mieliśmy z franczyzobiorcą, który jest w Gdańsku, ma z nami kilka punktów. Jest bardzo zadowolony ze swoją ówczesną dziewczyną, wtedy się przeniósł, teraz już z narzeczoną. <laughs> Otworzyli kilka punktów, a był z Małopolski, więc generalnie i dalej tam siedzą kilka lat i jest im, jest im dobrze.
Jeżeli chodzi o k-, koszty przystąpienia, oczywiście też tak, yy, przypuszczam, że to, to wszystko zależy od miejsca, bo, bo najczęściej to jest galeria, prawda?
Tak.
Te punkty znajdują się w galeriach.
Tak, tak, my jesteśmy sfokusowani na centra handlowe, bo tam jest inny footfall, to znaczy większy footfall niż um, rotacyjny też, ale to może o tym później, niż właśnie w takich miejscach, na przykład na rynku miejskim, prawda, w takich, powiedziałabym, bardziej kameralnych, publicznych, aczkolwiek po prostu no, nie do końca dobrych dla nas, dlatego że my jesteśmy biznesem impulsywnym, czyli no, rzadko jest tak, że ktoś sobie wymyśli, mam dzisiaj taki nastrój, taki a taki, chciałabym mieć na przykład etui <laughs> w różowe świnki, idę po prostu do sklepu i kupuję to etui w różowe świnki. Nie, raczej nie, pani pewnie też tak nie ma. Przychodzimy do galerii handlowej, o, widzimy wyspa, wow, jakie piękne etui, a jeszcze jak się błyszczy, no nie wiem, ja przynajmniej kobieta tak ma. Kupię sobie, no ale przy okazji, okej, mam nowy telefon, prawda, no to, na, to, na ten telefon trzeba też szybkę, trzeba też szkło hartowane i tak dalej, i tak dalej. No mnie zdarza się nie kupować impulsywnie etui, ale z pewnością bardzo często, bo bardzo <laughs> często gubię ładowarki i wtedy rzeczywiście to nie byłby już impulsywny zakup, tylko po prostu no muszę, już mam ten zamiar zakupu, prawda, wchodzę do centrum handlowego, wchodzę do sklepu, żeby kupić rzeczywiście ładowarkę, no ale z etui raczej chyba tak do końca nie jest, a właśnie galeria handlowa jest taką galerią, gdzie jest bardzo duża odwiedzalność, duży footfall, więc ci ludzie są, cały czas się przetaczają i rzeczywiście jest szansa, że nie tylko będą patrzeć, ale też kupią.
Tutaj się zgadzam w stu procentach, sama wiem, że jak już idę do galerii, no to wiadomo po co, nie żeby się przejść, więc zawsze się znajdzie dodatkowo coś, co chciałabym sobie jeszcze zakupić, niekoniecznie jest, jest to potrzebne, ale wiadomo, kobiety tak mają.
Tak.
Jeżeli chodzi o, o kwestię właśnie kosztów, ja na początku wspomniałam, że też żeby nasi widzowie widzieli, wiedzieli, z jakimi finansami muszą się ewentualnie zmierzyć.
Tak. No właściwie od, to jest koszt, bo to jest wszystko zależne oczywiście od lokalizacji, od tego, czy to jest wyspa handlowa, bo mamy dwa formaty. Mamy wyspę handlową i mamy lokale. Oczywiście salony są już dużo droższe w adaptacji, no i w ogóle w zatowarowaniu się też, bo to też jest bardzo ważna sprawa. Mniej więcej, no powiedzmy sobie szczerze, od czterdziestu tysięcy do dwustu tysięcy. To zależy rzeczywiście od lokalizacji, od tego, jaki jest klient, bo to też jest bardzo ważna sprawa, jak, jest, jak wygląda catchment area, czyli czy wszystko to, co jest dookoła galerii handlowej, bo czasem to są na przykład parki handlowe, tak, jest gdzieś sklep duży budowlany i tak dalej, i tak dalej. Jest inny klient, a inny klient na przykład przy dworcu w galerii handlowej. Więc na przykład klient zagraniczny, to też jest inna sprawa, więc no dobrze jest mieć i takie, i takie produkty, więc zawsze ten, ten basic, czyli takie podstawowe rzeczy muszą być, ale no też gdzieś tam właśnie tak jak rozmawiałyśmy, jakieś takie glittery i tak dalej, i tak dalej, wszystko co jest up to date, na czasie i też markowe, droższe, też jak najbardziej jest wskazane, tylko oczywiście w jakich proporcjach, no to uzależnione jest od tego, jaki jest klient. Mniej więcej, jeżeli mamy nową lokalizację, po tygodniu czasu jesteśmy w stanie stwierdzić, jakiego mamy klienta, jaki klient wraca i, i rzeczywiście najczęściej jest tak, że, że jest to taki marketing z uszka do uszka, czyli idź tam, bo tam jest dobrze, tam cię dobrze obsłużą.
A czy mieli Państwo taką sytuację, że na przykład punkt nie do końca był dobry, dobrany, czy podpowiadacie ewentualnym franczyzobiorcom co do wyboru punktu, lokalizacji, galerii, czy jesteście takim supportem dla nich?
Jesteśmy od początku do końca supportem. Dlaczego? Dlatego, że Telakces kropka com nie istnieje bez franczyzobiorców, więc, bo my jesteśmy siecią franczyzową, my jesteśmy franczyzodawcą, więc chcemy, żeby naszym franczyzobiorcom było dobrze, bo jak im jest dobrze, to nam też jest dobrze i my możemy się dalej rozwijać, ale musimy oczywiście supportować wszystko to, co zostało otwarte, zwłaszcza teraz w tej sytuacji, która jest, no miejmy nadzieję, że już szybko minie. Galerie zresztą zostały otwarte, ale cały czas też podczas pandemii byliśmy w kontakcie z naszymi franczyzobiorcami, dlatego też no, bilans też jest na plusie, to znaczy Po prostu istniejemy i, i będziemy się rozwijać, będziemy otwierać kolejne punkty, także no jest dobrze.
No, te, to moje pytanie było też takim pytaniem wyjściowym ze względu na to, że wiem, jaka jest sytuacja z kowidem, wiem, że na pewno pojawią się pytania, czy teraz, czy później w prywatnych wiadomościach już do nas na franczyzowo kropka p l w sprawie tego, co właśnie w takich sytuacjach jak była, tak? Czy, mm, czy udało się jakby zorganizować pomoc dla tych franczyzobiorców, jeżeli chodzi o te zamknięte galerie? Jak, czy mieliście jakiś model, który pomógł im w tej sytuacji? No nie oszukujmy się, ale to była ciężka sytuacja nie tylko dla, dla państwa, czy dla gastronomii, czy dla hotelarstwa, dla wszystkich była to ciężka sytuacja, więc na pewno pojawiły się pewne takie rozwiązania, o których wcześniej byśmy nawet nie pomyśleli. Czy oprócz tego, że byliście w stałym kontakcie z nimi, to udało się wypracować jakieś wspólne rozwiązania, żeby tą sytuację ułatwić?
No na pewno tak, bo monitorujemy od początku otwarcia, ponownego otwarcia galerii sytuację. Także sytuacja jest stała, jest rozwojowa, bo rzeczywiście nie jest to tak, że po prostu biznes upadł, absolutnie nie. No, tak jak powiedziałam, mamy ten bilans dodatnim zerowy, czyli po prostu jakby zerowy. I bilans otwarć i zamknięć jakby jest w tym roku, bo czasem jest tak, że rzeczywiście musimy pewien punkt zamknąć, ale za to otwieramy kolejny, więc, więc wychodzimy po prostu na prostą. No i oczywiście każdy franczyzobiorca, musimy sobie o tym powiedzieć, bo jest bardzo tutaj ważna kwestia, każdy franczyzobiorca jest osobną jednostką gospodarczą, czyli jakby sam pracuje po prostu na siebie. My jesteśmy oczywiście franczyzodawcą, my podpisujemy, Telakces kropka com podpisuje z galerią, z centrum handlowym umowę i dalej podpisujemy ją z naszym partnerem franczyzowym. No i oczywiście, jeżeli chodzi o support, jak najbardziej tak, nasi szefowie, nasz zarząd cały czas w kontakcie był z naszymi franczyzobiorcami, więc generalnie po prostu na pewno nie mają na co narzekać, wręcz, wręcz przeciwnie. No i tutaj też państwo w jakimś sensie oczywiście pomaga, więc też bardzo, bardzo dziękujemy. No i mamy nadzieję, że już taka sytuacja się nie powtórzy, no i że będziemy się po prostu tylko dalej rozwijać.
No ja tutaj trzymam kciuki, żeby sytuacja się nie powtórzyła dla wszystkich, nie tylko tutaj dla, dla, dla branży z takimi punktami, jak Państwo prowadzą. I a propos właśnie, jeżeli chodzi o konkurencyjność takich punktów, jak to u Państwa wygląda? Czy jest ona duża, czy też nie?
Jest ogromna, bo coraz więcej telefonów Inaczej, nasza branża jest rozwojowa przez to, że jest coraz więcej modeli telefonów na rynku, prawda? Bardzo często wychodzą nowe modele, dlatego też no, my jakby dopełniamy ten drugi segment akcesoriów do telefonu. No i jeżeli chodzi o konkurencyjność, tak jak powiedziałam, musimy cały czas dbać o naszych franczyzobiorców, liftingować nasze sklepy, żeby rzeczywiście one były na czasie. Ja tutaj już nie mówię tylko o wystroju, ale też mówię o sposobach sprzedaży, to znaczy też klient jest rozwojowy, klient jest coraz bardziej świadomy swojego, swego i, i to jest, to też jest bardzo, bardzo dobre, bo lepiej chyba z takim klientem, który wie, czego chce, chociaż taki klient jak ja, który nie wie, czego chce, też jest jak najbardziej przyjacielsko odbierany i przyjacielsko obsług-, oczywiście obsługiwany. My mamy Virgin Mobile, jesteśmy partnerem strategicznym globalnej marki Virgin Mobile, to przecież jedna z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie, więc też klienci trafiają właśnie po usługi Virgin Mobile do nas. Mamy bardzo dużo punktów, które świadczą serwis G S M. On jest bardzo, bardzo teraz rzeczywiście w cenie od jakiegoś czasu i, i, i coraz bardziej staramy się, żeby nasi partnerzy franczyzowi, pomagamy też w tym, żeby uruchamiali. To nie jest takie bar-, to nie jest takie proste, żeby uruchomić rzeczywiście serwis G S M. Trzeba mieć technika, na czym ja się zupełnie nie znam, <laughs> ale rzeczywiście, jeżeli komuś się uda, to rzeczywiście serwis G S M jak najbardziej dobrze się sprawdza na wyspach handlowych czy też w lokalach.
Czy tego typu wyspy bardziej sprawdzają się w dużych miejscowościach, małych miejscowościach, czy raczej nie bierze się tego pod uwagę przy wyborze ewentualnie miejsca? Czy małe miejscowości są wykluczone?
Nie, absolutnie. Nie są wykluczone. Rzeczywiście do pewnego momentu było tak, że chcieliśmy być w, na początku naszej działalności w tych największych lokalizacjach, bo to jest zupełnie zrozumiałe. To tak jak powiedziałam, właśnie taki marketing z łóżka do łóżka jest najlepszy i ta rozpoznawalność rzeczywiście szła za tym, że byliśmy w większej galerii. Natomiast no, popyt na akcesoria do telefonów jest również w tych mniejszych miejscowościach, więc generalnie powiedzmy sobie szczerze, że teraz każda miejscowość jest dobra, czy mniejsza, czy też większa, no byle żeby było to centrum handlowe. To jest bardzo, bardzo istotna kwestia.
Czyli tak naprawdę podsumowując, mają Państwo dwa modele biznesowe, czyli to jest albo taki sklep stacjonarny, tak, albo punkt.
Tak, to jest salon. Tak.
Jeżeli chodzi o kwestię kosztów, to jest od czterdziestu do dwustu tysięcy, wszystko w zależności od tego, gdzie będzie znajdował się ten punkt i tym podobne. Jeżeli by Pani miała polecić osobie, która dopiero zaczyna swoją, w cudzysłowie, przygodę z, z byciem przedsiębiorcą, to którą opcję by Pani poleciła?
To zależy, to zależy, jak, jakimi finansami dysponuje. No wiadomo, że wyspa handlowa wydaje się być może łatwiejszym formatem, ale nie do końca. Nie do końca. Każdy biznes jest w jakimś sensie trudny i w jakimś sensie łatwy, prawda? Więc to, to wszystko zależy od tego, jaka jest, jaka jest geolokalizacja, to znaczy też czym my jako franczyzodawca dysponujemy na dzień dzisiejszy. Oczywiście zdarza się również tak, że franczyzobiorca przychodzi do nas sam, partner franczyzowy, i po prostu pyta o możliwość, czy na przykład w danej galerii, w danym mieście byłaby możliwość wejścia, ponieważ no, sieci handlowe są jakby lepiej postrzegane rzeczywiście w centrach handlowych, albo może inaczej, może łatwiej się z nimi współpracuje, bo jednak to jest sieć, prawda, jest nas więcej i tak dalej, i tak dalej. Więc rzeczywiście może łatwiej sieci wejść do centrum handlowego i taki właśnie franczyzobiorca przychodzi do nas i pyta, czy na przykład w danej lokalizacji nie byłoby miejsca. My sprawdzamy. Nie zawsze tak jest, że, że rzeczywiście będzie miejsce i rzeczywiście tam wejdziemy, ale staramy się. Czasem możemy zastąpić to, zaproponować coś innego. No ale generalnie, no oczywiście no, wyspa handlowa jest mniejsza, to są mniejsze koszta z pewnością, więc no, pewnie wyspa handlowa na początek.
Też bym była w pierwszej kolejności zainteresowana wyspą handlową, bo jednak ten, ten punkt stacjonarny, taki sklep stacjonarny kojarzy się już naprawdę z dużym przedsięwzięciem, więc jednak ta wyspa wydaje mi się, że jest ogólnodostępna, bo jednak te osoby często no, przechadzają się po całej galerii.
Tak, ekspozycja z każdej strony, ma pani redaktor rację.
Też często. Dokładnie.
Tak.
Dokładnie, więc tam, nieważne z której strony przejdę i tak zwrócę uwagę, co tam się znajduje, więc nawet się zatrzymam, zobaczę. Jak nie kupię za pierwszym razem, to wrócę za chwilę, tak, albo na, za parę dni i, i, i zakupię jak najbardziej. Jeżeli chodzi o...
Tak, ale salony jak najbardziej również są intratne i oczywiście czasem jest tak na przykład, że franczyzobiorca ma jeden salon i kilka wysp, bo w tym salonie też może na przykład zrobić serwis G S M, bo też troszkę więcej miejsca potrzeba, więc to też jest bardzo dobre i tam można też więcej eksponować, wystawić towaru.
Powiem w ten sposób, że miałam do Pani dzisiaj przygotowane takie pytania bardzo specyficzne, ale bardzo mi się miło z Panią dzisiaj rozmawia i, i
<laughs> Bardzo dziękuję, mnie również.
bardzo mi się, naprawdę bardzo fajnie, w ogóle bardzo sympatyczna jest Pani nawet w rozmowie, więc wydaje mi się, że gdybym była potencjalnym franczyzobiorcą, łatwiej nawiązamy nawet z Panią kontakt, bo powiem Pani tak, że to, to nie jest mój pierwszy wywiad, jeżeli chodzi o, o franczyzy i jakby ten, ten cały cykl wywiadów ma na celu to, żeby trochę odczarować tą, tą nazwę franczyza. Bo, tak, bo to nie jest nic strasznego.
Odczarujmy, odczarujmy. Generalnie powiem szczerze, drodzy widzowie, że franczyza może rzeczywiście na początku po prostu kojarzy się, o Jezu, strach ma wielkie oczy. Ale tak naprawdę to jest taki parasol, tak szczerze powiedziawszy, bo zwróćmy uwagę, to na przykładzie Telakcesu mogę tylko powiedzieć, bo na tym się znam, że i trochę tutaj pracuję, że to tak naprawdę my podpisujemy z galerią handlową umowę, prawda? Więc to my jesteśmy, no powiedzmy sobie szczerze, na tej pierwszej linii ognia, bo franczyzobiorca podpisuje z nami elastyczną umowę i to są najczęściej umowy na pół roku, a umówmy się, że my z galerią handlową, na przykład jeżeli chodzi o salon, podpisujemy najczęściej na kilka lat, tak? Więc no, my jesteśmy jakby takim parasolem, tak, rzeczywiście nie jakby, takim parasolem dla franczyzobiorcy i tak jak powiedziałam, przede wszystkim, co jest najważniejsze, że franczyzodawca bez franczyzobiorców nie istnieje, więc jeżeli my nie staralibyśmy się, żeby być dobrymi tak naprawdę franczyzodawcami dla naszych partnerów, no to oni by pouciekali i po prostu sieci by nie było.
No dokładnie, tutaj te dwieście sklepów nie wzięło się, nie wzięło się znikąd, ale zauważyłam, że też zmienił się taki model biznesowy, taki twardy, no taki bardziej miękki, ze względu na to, że bardziej teraz się bierze pod uwagę ten element ludzki, że wszyscy jesteśmy ludźmi, mogą się zdarzyć różne problemy, mieliśmy teraz przykład kowida, więc trzeba sobie po prostu razem wspólnie pomagać, więc wydaje mi się, że, że to jest taka odpowiedź na pytanie, które miałam tutaj zapisane, czym się Państwo wyróżniacie.
Nie. Tak.
Nie tylko tym, że Państwo działają od dwa tysiące jedenastego roku, że mają Państwo dwieście sklepów, że współpracują Państwo z taką dużą marką jak Virgin Mobile, więc oczywiście to, to jest istotne, ale kwestia tego typu, że franczyzobiorca ma to wsparcie z Państwa strony i taką wiedzę, już na pewno było mnóstwo różnych problemów, które czekają, czekałyby normalnie w sytuacji, gdyby ktoś chciał po prostu otworzyć sobie taką wyspę bądź też sklep, sklep stacjonarny. No tutaj w Państwa przypadku sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, jest bezpiecznie, ale jeżeli mm, chodzi właśnie o tego franczyzobiorcę, co on od Państwa otrzymuje?
Tak.
Oprócz tego, że wiemy, jakie są koszty, wiemy, że Państwo podpisują umowę z galerią handlową, co jeszcze w tym, w tym, w tym zakresie jakby Waszej współpracy jest?
No to na początku no to priorytet lokalizacja, prawda? Tak jak powiedziałam, ciężko jest regionalnemu regionalnemu przedsiębiorcy wejść do galerii handlowej, albo może inaczej, no, no nie najłatwiej. Z siecią jest łatwiej, może jest bezpiecznie, tak? Więc lokalizacja, know-how, wsparcie marketingowe, wsparcie naszych kierowników regionalnych, również doradztwo prawne. Więc no, myślę, że no wszystko, <laughs> wszystko to, materiały oczywiście marketingowe, promocyjne, myślę, że wszystko to, co jest na dzień dzisiejszy potrzebne. Ja też chciałabym powiedzieć, bo Pani bardzo fajnie powiedziała o tym czynniku ludzkim, że my żeśmy się już tego wcześniej nauczyli. To znaczy nasi szefowie traktują, generalnie firma taka rodzinna i traktują franczyzobiorców tak właśnie po rodzinnemu, więc oni już dawno weszli na ten model, model taki <laughs> czynnik ludzki, tak, z, z tym przede wszystkim czynnikiem ludzkim, że to, to oczywiście to jest biznes, to jest biznes jak najbardziej, ale przede wszystkim to jest człowiek i jeżeli z, z człowiekiem nie będziemy współpracować, no to tego biznesu po prostu człowiek z człowiekiem nie będzie współpracował, to tego nie będzie i to jest bardzo, bardzo wyraźne właśnie we franczyzie, bo, bo inaczej jak my sobie sami, jak ja, Magda Michniak, sobie otworzyła ten biznes, prawda, nie muszę się właściwie w cudzysłowie z nikim liczyć, a tutaj trochę to inaczej wygląda i rzeczywiście po prostu to, to działa w dwie strony, że no, franczyzobiorca też w jakimś sensie no, musi się podporządkować, jeżeli chodzi o reguły franczyzy, bo też mamy utarte standardy, którymi idziemy, prawda, też raz na czas musimy coś zmienić, na przykład w sklepie, wygląd sklepu i tak dalej, i tak dalej, więc ta współpraca z dwóch stron jest bardzo, bardzo ważna.
Świetnie, to, to bardzo fajnie brzmi, że właśnie jest ta, jest ta współpraca między państwem. A takie mam pytanie, które zadaję prawie wszystkim. Jeżeli chodzi o, wszyscy jesteście Państwo przedsiębiorcami, więc to jest istotna rzecz dla osób, które e, zaczynają. Taka porada dla, przedsięb-, dla przyszłego przedsiębiorcy, na co zwracać uwagę, na co uważać, czy faktycznie te, y, kwestie prawne są najgorsze, czy są jakieś pułapki, które by Pani, y, poradziła, żeby na, po prostu na nie uważać?
No generalnie pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to jest to, żeby po prostu dopilnować biznesu, a co za tym idzie, dopilnować tego, jak są klienci obsługiwani, żeby przyjrzeć się temu, być może nawet samemu stanąć na wyspie. <laughs> Bo za każdym razem, kiedy rzeczywiście ktoś nowy przychodzi do nas, to to mówimy, najlepiej stań sobie ty na wyspie. Nawet ja kiedyś byłam, pracowałam <laughs> chwilę w sklepie, żeby po prostu zobaczyć, jak to wygląda, jak ta obsługa tego klienta wygląda, na co też warto zwrócić uwagę. Oczywiście aspekty prawne też są jak najbardziej ważne, no ale nie jest to taki problem, żeby założyć firmę. Firma zakłada się teraz bardzo, bardzo szybko. Zatowarowanie jest bardzo ważne i tutaj bardzo jesteśmy skorzy do tego, żeby pomagać w zatowarowaniu, jak najbardziej powiedzieć, co by się przydało. Na początek nawet franczyzobiorcy do siebie jeżdżą, to znaczy jeden franczyzobiorca przyjmuje nowego franczyzobiorcę, żeby sobie właśnie zobaczył, podpowiada mu, co, jak zatowarować, jak obsługiwać, na co zwrócić uwagę i to jest chyba najważniejsze, taki live po prostu, live w życiu sklepowym, po prostu właśnie na co zwrócić uwagę przede wszystkim w tych akcesoriach, no i też telefonach.
Takie doświadczenie bezpośredniego kontaktu z klientem chyba jest najważniejsze, bo wtedy można przy-, po-, poczuć na własnej skórze, że to, że faktycznie czasami się, e, trzeba zmierzyć z takimi problemami, e, których po prostu no nawet nie człowiek sobie o tym po prostu nie, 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 nie pomyśli o tym, że może coś takiego się, e, zdarzyć.
Tak, bezpośredniego, bezpośredniego. Tak, dokładnie. Czasem nie wiemy nawet o, o co zapytać, prawda, więc wtedy chyba jest najprościej.
Pani Magdo, tutaj już będziemy powolutku kończyć. Ja bardzo chciałam podziękować, e, Państwu, Pani, wszystkim widzom za, za dzisiejszy wywiad live. E, To jest kolejny wywiad, więc jeżeli by się też pojawiały jakieś dodatkowe pytania, to zapraszam do, do ich zadawania.
Bardzo dziękuję.
Ja na pewno z Panią Magdą się skontaktuję i je z przyjemnością przekażę. Mm, to jest cykl wywiadów, przypuszczam, że będziemy do nich wracać. E, otworzyliśmy taką fajną telewizję franczyzowo T V, więc, y, za jakiś czas, jak już może będ-, będ-, będą mieli Państwo na koncie dwieście pięćdziesiąt sklepów, przypuszczam, że jak zadzwonię za dwa, trzy miesiące.
No myślę, że tak, w tym roku też troszeczkę chcemy otworzyć, więc <laughs>
Tak, więc będziemy mieć znowu kolejne pole do popisu, jeżeli chodzi o, y, o rozmowę, może już bardziej, jeszcze bardziej, y, biznesowo, nie tylko właśnie o kwestii, y, franczyzy. Ja mogę powiedzieć ze swojej strony, że, mm, że polecam, wydaje się ten biznes bardzo fajny, y, wyspy wydają mi się bezpieczne, zresztą sami sobie zadajmy pytanie, ile razy kupiliśmy coś na wyspie, więc to też jest taka, taka odpowiedź dla, dla osób, które się po prostu nad tym zastanawiają. Więc ja bardzo dziękuję, y, i do zobaczenia.
bardzo dziękuję, było bardzo miło. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Do widzenia.